Siemano, z tej strony DukeSpace, a ze mną jest?
Jana.
I? I?
Wiktor,
No i ja gram sobie z Jolanem Lee Sinem, Lee Sin Tryndamere na bocie, a Dylu gra Katarina na midzie.
Kozio Mino.
Zobaczymy, jak będzie last hitował Dylu. Jolan, ej Jolan, to wbijemy trzecie levele i się wbijamy, żeby miał full...
Na pierwszym możemy, jolo.
Nie, bo oni nas pocisną. A, i gram na boty zaawansowane, bo na normalu by miał za duże lagi. Nie, nie celnąłem.
Nienawidzę rajdu.
Wow, ile ty bijesz, widziałeś?
No runy podkryta.
A. Mhm.
Lol, dostałem takiego szalonego ganka.
Ale asystę masz. Jeszcze plus do tego Dylu ma dwudziesty trzeci level, a my mamy z Jolanem po trzydziestym, a jakby grał Dylu na trzydzieste levele, to by mu tak za dobrze nie szło. Nie wiem, dlaczego gramy na boty zaawansowane. Aha. Z-
I niech Lee się lepiej cofnie, bo nafiduję go.
Nie no, zobaczysz. Jeszcze ich. Ja, ale ma rage ten, ten, ta klatka Morgany. Może dawaj się wbijemy.
Nie, masz taki low, że mają cię na hit.
Okej, to ja sobie postawię warda i się zaraz do niego tepnę. Kupię sobie potki. Okej, i szybko tam wbijamy. Czekaj. Jest, mamy.
O fuck, lag.
No to zginąłeś. Mhm. Dobra, mamy trzy jeden. Ale ja sobie tutaj last hituję. Ale mam dużo potek. Tak. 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 O Jezu. Ile masz tylu last hitów? Ja sobie tutaj last hituję tak prawidłownie.
No nie, ja tego nie pewnie jeszcze.
Mm. Dostał. Kurde, niech mi się tylko to Q zregeneruje. Ale Morgana tutaj zaraz wbije.
Co ja robię?
No mogłeś już przyjść. Mm. Jan, ile masz szans na kryta? Mm. Mm.
trzydzieści pięć.
Pięknie ich ograliśmy. Mm.
Wbijam. Mm, slow na ryja, yeah. Mm.
dwieście pięćdziesiąt skryta.
Slow na ryje zawsze spoko.
No, ja jak mi jak spróbuję ogarnąć te lagi. A czy nie mam aż takich dużych lagów, to możemy zagrać potem rankeda support i A D carry, bo zobacz, już, już mam zero lagów. A potem, potem nagram normala. Nagrywam tutaj do dziesiątej minuty, żeby, żeby mi się za dużo nie wrzucało, a dziesięć minut przecież starczy.
Ja chcę szósty, żeby masz S.
No. Katarina na szóstym, free pentakill. Tył.
Idź o to. Ej, ta ruda ciota przecież.
Nie.
Co za kopnia.
Nie. O kurde. Była łokieć. Ja, ja się skampię, muszę poczekać na moje, na energię. Energia. Dawaj, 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 dawaj. Slowa im dałem, okej. Okay. Nie no, to akurat zrobiłem źle. Ale ja, ja, ja jeszcze go rozwalę. Nie, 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 nie recalluj się, ej! No dobra.
To bo
Nie no, nie, nie, już go nie złapię. To zaraz przyjdzie Morgana ze swoją stokilometrową klatką. Dylu, jak, jak tam ci last hity idą?
bardzo
Ja, ja to nie...
piętnaście C S, siódma minuta, bardzo fajnie. Niestety Tolek mi styluje całą farmę.
A ty mi też trochę stylujesz.
Wziąłem dziesięć farm, ale w sumie farm.
Znaczy, bo cię często nie ma na linii, ja dlatego sobie last hituję. Czekaj, moglibyśmy ją społkować trochę. <laughs>
Ale do szóstego.
Ej, dobra, Dylu, ja, ja się tam wbiję na linię, Jolan sobie tutaj poradzi.
Ale ja chcę szósty.
Ło, legendarny kopniak.
Raz.
Okej, idę.
Legendarny kop w ryja.
Bo tutaj pisało, że to ma z trzysta damage'a, ona miała chyba dwieście pięćdziesiąt H P, ja ją kopnąłem. Zresztą zobaczę na nagraniu. Okej, to ja, Dylu, ja już się tam tutaj wbijam. Postaram się ci dać fraga. Wbijaj, Dylu, wbijaj. No nie, no chciałem ci dać. Co to zabiło? Że się...
No ja już puszczałem.
No ja, ja właśnie, ja użyłem E po jego zabiciu, a to Q nie bije jakiegoś, y, takiego jak coś takiego jak podpalenie. Okej, to może weźmiemy chociaż wieżę. Dobra, masz dwie asysty, dobra. A co ty dopiero składasz?
A Shaco nie ma je gankować i już zabiłem.
No ten jakoś nie.
Dylo, może wbijamy na topa? Chodź. A ja będę mieć akurat teleporta. Ja sobie to spogankujemy. O kurde, tam jest Xin, a on... A chodź ci dam blue buffa. Co, nie ma blue buffa? A nie. Szako wziął, Szako wziął. A myślałem, że będzie blue buff. Tylko boję się, że oni nas pozabijają. Musimy idealkę poczekać.
No. A w sumie ja zultuję.
No ale Xin może cię podbić. Uważaj. Chyba do, uważaj, dodżuj. O, o właśnie o tym mówiłem.
Dobra! LOL! No ty jest.
Dobra.
Nie wiem, jak ty ksujesz to, ale...
Sorka. No ja, ja, ja mówię ci, ja nie chcę ci ksuć.
Nie!
No tak.
Teraz już nie. Dziesiąta minuta zaraz.
Dobra, zło nie będę składał ten, tylko... Poczek...
Już trzysta skryta.
Ej, to może sobie, to może wrzucę, wrzucę taki piętnastominutowy filmik. Co mi szkodzi? Zresztą. Mam trzy zero, Jolanta ma pięć zero. O właśnie, może sobie okultyk... Może sobie tego złożę, okultystyczny. Tylko mam, a mam lagi, mam siedemnaście F P S ów, okej. Już jest normalnie. Nie lubię takich ścin. Dawaj, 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 dawaj. Ło, jak zdodżował. A, a, daj Dylowi. Jest, zabiłeś!
Dziękuję so much.
Ja, ja idę tutaj na top lane'a.
Jebać so much.
Bić. Jest. Good job, nigga.
Nie obrażaj murzynów.
No co ja powiedziałem good job, nigga tylko. No nie jestem rasistą.
Anika jest obraźliwe dla murzynów.
Tak?
S S Morgana.
I ten ideal ma skina? No, pokojówka.
O fuck. Gin, ruda cioto.
Oha, tutaj przyszli w pięciu.
Co ty masz do rudzielców?
Gilon jest...
Czemu ja gram z takimi rasistami?
Znowu jest. No nie! Zasrana klatka Morgany.
No, zabiłby mnie. Musiałem puszować.
Dobra, idę zaorać.
Ojej.
A zresztą mogłem użyć W, ale... Piu, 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 piu.
O, ten itemek sobie złożę. Cooldowny będę mieć malutkie. pięć sekund cooldown. To mam osiem, jedenaście, sześćdziesiąt sześć.
LOL, ulti mi nie weszło!
Okej. A tutaj mam piętnaście procent cooldownu, bo to mi daje dziesięć. I jeszcze specjalizację sobie brałem pod cooldowny. Myślę, że będzie...
LOL, dostałam tyle stunów, tyle slow.
A Jola, ja, ja myślę, że was będzie dobrze słychać na tym nagraniu, bo ja będzie was zrycie słuchać, ale i tak ja mówię bardzo dużo, więc... Znaczy...